Hej, łobuzy!
Hej, łobuzy. Idziemy właśnie na spotkanie i widzę, że Andziaks już na mnie czeka. Gdzie idziemy? Do banku. Czy to będzie? Andzia, co?
Nie, nagrywamy teraz już?
<laughs>
<laughs> Pierwszy raz widzę kamerę. <laughs> Trochę się
Speszona. Zestresowała się? Andzia jest wkurzona, bo nie jadła jeszcze śniadania, ale już na spotkaniu jesteśmy.
zestresowałam się. No, przeżyjemy to.
Hej kochani, nie wiem, Darek, już coś nagrywałeś dzisiaj?
Nie, jak wchodziłem przed spotkaniem. A spotkanie się udało.
Tak? Moje też się udało.
Pozdrawiam, Andziak.
A ja pozdrawiam Martę. <laughs> Spotkanie fajne. I dzisiejszy mój makijaż sponsoruje Dariusz, dosłownie w całości. A dowiecie się tego na moim kanale, jak nie widzieliście jeszcze challenge'u. Mój mąż kupił mi kosmetyki, a ja zrobiłam makijaż. Proszę bardzo, to jest mój dzisiejszy makijaż i uważam, że jest całkiem niezły. Słuchajcie, właśnie przyszłam do biura i czeka na mnie przesyłeczka YSL. Karolina, jesteś gotowa na kolejną dozę uzależnienia. Rozpakuj przy zgaszonym świetle. Ej, serio, musimy zgasić światło.
No chciałabym, ale się nie da, bo już najwyżej pozasłaniać.
No tam idź się schowaj.
Serio się boję, co to jest. Że dziewczyny tam tak...
Tu jest ciemno.
No, przytrzymasz?
No.
Teraz wszyscy myślą, co to jest.
Co to będzie?
Uzależnienia to mam nadzieję, że to nie ma nic wspólnego z używkami, bo nie znoszę używek. Wow, ale się świeci.
Ale fajne.
Patrz, opium się świeci. Aha, i dlatego właśnie dziś mi to przyniosło. I to jest na lusterku.
No.
Ale super jest to zrobione. Czy to jest nowa? Tak, Opium Nuit Blanche. Dziękuję bardzo.
Ale fajne.
Ale kreatywna przesyłka, fajna, co?
No.
I jeszcze dostałam, słuchajcie, przesyłkę od Handmade Karina. Przyniosła mi ją do biura i powiedziała, żebym oceniła, jak się podobają nowości i żebyście wy ocenili, jak wam się podobają nowości. Wow, wysypały mi się tu kolczyki. Zobaczcie, jak wiecie, Karina robi wszystko ręcznie i jest to robione z takiej masy, wygląda to ala kamień. Ja takich kolorowych kolczyków nie noszę. Ale zobaczcie sobie tu z bliska, bardzo ładne połączenie kolorów. Wow, ile tego jest? W ogóle się nie spodziewałam. Myślałam, że mi przyniesie ze dwa naszyjniki. Właśnie dajcie znać, co sądzicie, czy jak tam z kuleczkami. Czy waszym zdaniem kuleczki są jeszcze fajne? Czy nosicie jeszcze kuleczki? Czy już inne naszyjniki? Ja powiem wam szczerze, że już kuleczek tak dużo nie noszę.
To są kolczyki.
Ale jakie piękne w ogóle opakowania. Zauważyłaś, jakie fajne? I tu jest napisane nowość, bransoletka makramowa. Nie wiem, dlaczego mi się z Hanią skojarzyło, bo takie różowe. Moje to są niebieskie, ja to najbardziej niebieskie lubię. Ale super zrobiłaś ten film.
Super zrobiłaś film z pomadkami.
Dziękuję. Wszystko jest w porządku, także podlinkowałam ją na dole, będzie fajnie.
Wszyscy wychodzą z biura, my siedzimy.
Dosyć tego, ja już tu siedzę od 8 godzin.
Właśnie.
Karo aż 5 giga filmu. Będzie wszystko.
Ale właśnie już mi się zagrzewa aż ten film. I niestety wyszedł długi niestety.
Aż ciepło. Ile wyszło?
Nie chcesz wiedzieć.
Nie mów, że 30 minut.
Nie, 45 było. Zrobiłam z tego 19.
No to długi.
Długi, ale jest, no jest generalnie długie, a 5 minut jest w sklepie.
Nie, no bez przesady. Ja nie lubię takich długich filmów, mówię wam.
5 minut jest w sklepie. No trudno.
5 minut aż w sklepie? Nie mogłaś wyciąć z tego połowy? Nie lubię takich długich filmów, ja lubię takie krótkie, dużo i na temat.
Ale dziewczyny lubią długie. Piszą mi, że wtedy sobie robią herbatę, że ze mną się szykują.
To niech zrobią herbatę wcześniej, wtedy w ciągu filmu wypiją.
Nie, to będziesz chciał wszystko na szybko, na szybko, 5 minut i film gotowy. Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie, Darek, wszystko musi być wiesz.
A kochasz mnie?
Tak.
To zrób 5 minutowe. Nie. <laughs> Pogoda dzisiaj straszna, nie?
Nie jest tak źle, ale mam rajstopy, więc ten...
Wszyscy mówią, że chcą spać. Wiecie, jaką koszulę dzisiaj mam?
Fajne, lubię jak jesteś w koszuli.
Ale położę się spać. Ja wróciłem do domu, Karolina jeszcze szybko poleciała na pocztę. Jestem dzisiaj tak naprawdę zmęczony, jest taka dzisiaj pogoda, żeby położyć się pod pierzyną, napić się jakiejś czekolady, kawy, herbaty. Herbaty bardziej niż kawę i po prostu zasnąć. Oglądać jakiś serial, przytulić się do kochanej osoby. Ja tutaj mam tylko kupę i po prostu położyć się spać. Nie wiem, dzisiaj nic takiego specjalnego nie robiłem. O, w ogóle chciałem powiedzieć, że było fajne spotkanie i może coś z tego wyjdzie. Co chciałem wam powiedzieć? Jedną smutną wiadomość, że mnóstwo case'ów i łańcuszków już się wyprzedało, więc za jakiś czas się pewnie pojawią nowe i zanim wyprodukują je w sklepie. Też chcemy wymyślić coś nowego pewnie może. Więc żeby nie było to tego samego. Więc zobaczymy jeszcze, co się stanie. Czekam na Karo, musimy pójść coś zjeść. Nie było dzisiaj czasu nawet, żeby ugotować. Jest już 20, a ja nie jadłem żadnego obiadu jeszcze. Więc słabizna. Słabizna. Ciekawe, co to za paczki przyszły.
Kochani, właśnie wszedł mój film, nowy challenge, jak Darek, słuchajcie, kupował tutaj kosmetyki do mojego makijażu. Moim zdaniem bardzo fajnie to wszystko wyszło, bardzo dobrze się spisał. Jestem z ciebie, Darek, dumna, <laughs> naprawdę.
Dziękuję.
Naprawdę było super, zresztą widzom też się bardzo podoba, jest mało kciuków, łapek w dół, więcej w górę oczywiście. I wszyscy tutaj bardzo podziwiają i czekam, żeby odtagowane przez nas osoby to nagrały. Także czekamy na wasze wersje. A my, słuchajcie, chcemy nagrać jeszcze, jak Darek będzie robił zakupy online na kosmetykach z Ameryki i zrobimy podobny film, tylko on wybierze mi wszystko. Na to też głosowaliście i dla was też był to fajny pomysł. Sorry, że tak leżę, ale już jestem padnięta. Byliśmy na późnej kolacji, zapomnieliśmy oczywiście zabrać ze sobą kamery. Ja jadłam rybkę, Darek jadł steka. I bardzo, bardzo fajnie to wszystko było podane i była bardzo miła sytuacja, bo pan na koniec zapytał, czy nam wszystko <laughs> smakowało i niestety, ale ziemniaki Darkowi nie smakowały, bo naprawdę były niedobre. Zresztą ostatnio, gdzie nie idziemy, wszędzie są niedobre ziemniaki i pan kelner nas przeprosił i powiedział, że faktycznie sam jadł dzisiaj te ziemniaki i że były niedobre i że nas rozumie. I słuchajcie, na koniec nam dał 2 ciastka do domu zapakowane, więc bardzo miło.
Uff, ja już padam, jestem zmęczona. Ten challenge dziś to było bardzo dużo pracy, bo rano go nagrywałam. Zresztą mam jeszcze resztki makijażu i zobaczcie, ten róż z Miss Sporty się jeszcze trzyma. Cienie też się trzymają, więc całkiem spoko. Już widzicie, podkład mi się zmazał, ale naprawdę minęło już chyba, nie wiem, z 12 godzin minimum. Uważam, że i tak nie wygląda to źle, makijaż oczu jest ok. Tusz jest fajny, nawet fajnie ten Miss Sporty się zachował. No i produkt do brwi. Naprawdę fajny, w ogóle produkt do brwi wam się podobał. Także dziś było dużo pracy, bo najpierw nagrywałam rano ten film, później miałam spotkanie bardzo, bardzo przyjemne z dziewczyną z Nyxa, którą bardzo pozdrawiam. Było super, fajnie było mi się zapoznać jakby z marką i w ogóle fajnie sobie pogadałyśmy. Później byłam w biurze, składałam dla was ten film, ten challenge. No mam nadzieję, że będzie bardzo pozytywnie odebrany i będziemy <laughs> kręcić kolejne części, kiedy Darek wybiera mi makijaż. Później jeszcze byliśmy trochę u rodziców. No i tak się widzicie zeszło. <laughs> Później wgrywałam film. A w ogóle poszłam dziś na pocztę. Słuchajcie, jak się wkurzyłam. Poszłam na pocztę, spędziłam tam ponad godzinę w wielkiej kolejce i po to tylko, żeby odebrać dwie rzeczy z chińskiej stronki, które zamawiałam. Okej, to się zgodzę, że no musiałam to w końcu odebrać. I dostałam magazyn Semilaca poleconym i słuchajcie, po tym poleconym musiałam iść, wiecie, z papierkiem, z awizo i w ogóle myślałam, że może to jakieś pismo czy coś, a tu magazyn Semilaca. Nie wiem, dlaczego listonosz mi nie wrzucił tego magazynu normalnie do skrzynki, bo normalnie się mieści, więc kurczę, jakbym stała tylko po ten magazyn, to już w ogóle byłabym <laughs> wkurzona. W ogóle jeszcze powiem wam jedną ważną rzecz. Dziś w nocy był pożar na naszej dzielnicy i naprawdę strasznie. Tak czuliśmy ten smród. Ja mówię, Boże, Darek chyba się w naszym bloku pali, bo normalnie taki... No strasznie to śmierdziało. Widzieliśmy, jak jeżdżą karetki, widzieliśmy, jak jeżdżą wozy strażackie, byliśmy przerażeni, gdzie to się pali, bo non stop się u nas w bloku i w ogóle w okolicy coś dzieje, non stop ktoś coś podpala, non stop, wiecie, starsi ludzie zasypiają z garnkiem na gazie i później coś się pali, a to szmata im się zapali, a to coś non stop się u nas to dzieje i cały czas jeżdżą te wozy. Ja jestem po prostu przerażona, kiedy czuję, ja jestem tak przewrażliwiona, kiedy czuję ten smród, wiecie, spalenizny, od razu wiem, że to się pali i od razu mam odruch, żeby dzwonić po prostu na straż pożarną. I tak już, słuchajcie, dzwoniłam kilka razy na straż pożarną, kiedy wybuchał u nas pożar, u nas w bloku lub w okolicy dzwoniłam, także zdarza się to i byliśmy przerażeni. Także czytaliśmy dziś rano, że 9 osób się podtruło, niestety czadem, 35 osób chyba ewakuowanych. Kurczę, masakra, także uważajcie, uważajcie na siebie, uważajcie, żeby nie zostawiać nic na gazie. No, bo później takie rzeczy się dzieją, także pogadałam sobie, tak już leżąc na ziemi. A jeszcze szybki przegląd magazynu Semilac, bo jeszcze go nie oglądałam, to jest lato. Coś późno do mnie dotarło, jeżeli to jest lato. Na okładce, jak widzicie, chłopaki z plaży Semilac.
Popatrzymy to, co tu ciekawego można znaleźć. Pozdrawiam szefową. <laughs> Bardzo, bardzo fajna. O, nasze oczywiście oliwki. Top 10 zdrowych produktów. Co można pić, wiecie, zamiast wody latem. Też fajnie. Lubię ostatnio pić właśnie soki. Więc przeczytam sobie, może jakieś fajne przepisy. Honorata Skarbek. Tu mamy trochę zdobień, truskawki. Ale to nie w moim stylu. Wakacje, gadżety. Tu, o, Maxineczka, hello! Ale fajnie. Jakie ładne zdjęcie. Maxi i Mardi Gras, kolor, którego tak bardzo nie kocham, a wszyscy podobno kochają ten kolor. A dziś jak coś mówiłam mamie, że właśnie Maxineczka, to mama mówi, Maxineczka to jest ta dziewczyna, która ma takie idealne brwi. Ja mówię, tak właśnie mamo, to jest ta dziewczyna. To jest Maxineczka. Aha, i Maxi tu zrobiła tutorial. Super. I co tu jeszcze ciekawego? 9 najnowszych kolorów Semilac. Stylizacje wykonane przy użyciu 9 najnowszych kolorów. No i to są te kolory, które Wam pokazywałam w moim teście z Madzią, moją przyjaciółką. A jakieś zdobienia, tropikalny manicure. To jest fajne na wyjazdy. Ja w ogóle lubię ombre takie, wiecie, na wyjazdy. Fajnie to wygląda. Niektóre są zbyt kolorowe dla mnie, jak na przykład ten czy ten, ale taką palemkę mogłabym mieć. Sorry, że tak z Wami robię taki przegląd, ale może nie czytaliście gazety. Tu o olejach. O rety. Dobra, dotarłam do końca. Wszystko, nie było horoskopu. Chciałabym Wam jeszcze pokazać świecę. Pokazywałam w holu od Hani. Nie wiem, czy pokazywałam w tym holu, czy nie. W każdym razie na pewno gdzieś Wam wrzucam ten haul od Hani ze sklepu hania.com.pl i właśnie Diana, czy Diana Eco Candle. I ta świeca to jest wosk sojowy jaśmin. Niestety była całkiem słaba i wypaliła mi się, słuchajcie, w 3,5 dnia. A ma się palić 45 godzin, na pewno się tyle nie paliła. Więc jestem zawiedziona i teraz zapaliłam kolejną i daję jej szansę. O tu i to jest świeca pomarańczowa. Zobaczymy, jak się sprawdzi.